Cześć, z tej strony MrDeliXkuba, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagubieni. A dzisiaj jest ze mną...
Zagubieni w puszczy, to jest dobry tytuł. Ja jestem Max jeden, a tam jest Jan zero zero.
Zacząłem już.
Jan zero zero.
Dobra. Oto zaczynamy.
Dobra, to ja zbiorę drewno.
Ja też. Ja gram na jakby...
Ja też.
Jakby co? Ja gram na teksturpaku do... Jak on się nazywa?
Ale fajnie drewno wygląda, co nie?
Ja nie gram na chłopakach.
No.
Dla mnie to skitowanie.
Tam, tam.
Kuba, fajnie drewno wygląda, co nie?
No.
Ej, no miało być, nie, nie miało być imion. Kurde.
No i tak połowa mojego niku to jest Kuba. Czyli wiadomo.
Dobra, starczy tego drewna. Idę sobie po dynkę. Dynka! Ja zajmuję jedną dynkę.
Wow.
Jedna dynka moja. Drugą możecie sobie robić co chcecie.
No ten tekst.
Szybki no Max, daj dynię.
Ale fajnie! Jasiu, jest tu? Szkoda, że nie ma P V P.
Moja.
Haha, ukradziłem wam dynię.
Ej, dajcie dynię.
Gdzie problem? Ja mam dynię.
Owce! No, poczekajcie, ja zmienię teksturę.
Daj jedną.
Ej, poczekajcie, ja zmienię tekst.
Dobra, idę, idziemy wybudować jakąś chatę.
Ej, poczekajcie, ja, ja zmienię teksturpaka, więc yy, za dwóch.
Będziemy mieszkać razem.
Witam po cięciu, ale niestety z takim teksturpakiem nie da się nagrywać.
Kto chce crafting ma.
O lol!
Hej! Ciekawe, czy mogę was bić.
O lol, no bo był P V P wyłączony.
Dobra, i, idziemy.
LOL!
Ja, ej, mieszkamy razem?
No, zobaczycie sobie na nagraniu jakie...
To, to proponuję...
jakie fa-
Idę po trzcinę cukrową, tu jest.
Dobra. E, zobaczycie sobie...
A ja zbiorę wełnę.
Zobaczycie...
A może zamieszkamy we wnętrzu tej góry?
No gdzie tak blisko spawnu, człowieku?
Będzie dobrze.
Zobaczycie... Zobaczy...
Przynajmniej jak zdedniemy, to...
Zobaczycie sobie na nagraniu, jak ten, to się mówi. E, jak, jakiego, jakie mi się skiny wgrały dla was.
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem cały czas w lesie.
Ej, no boję się was. Jestem w grze.
Ja widzę Delixa.
Gdzie wy jesteście? Nie.
Jestem za tobą.
Ja zbieram murzyńskie drewno.
Matka się boi.
Tam, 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 tam.
Beatka się boi.
Tak, ja już wróciłem.
Ej, mogę sobie...
No.
Szymon, wracaj tutaj, potrzebuję czegoś.
Masz problem.
Kinomax jeden, wracać, gdzie ty?
Jasiu, znowu masz problem. Ja wam uciekam, haha.
Gdzie ty? Wracaj mi tu.
No dobra, poczekaj. Jestem zajęty. Chcę wejść na szczyt tej góry, żeby widzieć całe, całą puszczę.
A ty... A ty tam być. Nie, nie, nie.
Bo jesteśmy zagubieni w puszczy.
Nie, nie.
Dlatego muszę widzieć całą puszczę, żeby... E, nie wiem co. Żeby jak assassin, rozumiecie, taka panorama i później taki skok wiary.
Idę po Szymona.
Dobra, to teraz muzyczka z Assassina. Tyn, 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 tyn.
Szymon nie do Assassina, bo to nie...
Dobra, zrobiłem.
Znalazłem...
Uwaga, skok wiary.
Znalazłem jaskinię, znalazłem jaskinię.
Kto patrzy?
Kto...
Kto patrzy?
Ja patrzę.
Ja nie patrzę. Ja, ja robię kamień.
Okej, fail.
Mam twoje, mam, mam twoje itemy.
Ale fajnie było. A ja tu jestem, ja jestem koło tego, patrz.
Dobra, chodź tutaj.
Już tu jestem.
No, tu jest jas...
Cześć!
chodźcie do jaskini, tu jest jaskinia, chodźcie.
A kto mnie bije?
Tu jest jaskinia.
A już tam kopię.
Daj moje itemy. Tu jesteś.
Pomocy! Pomocy!
Idę do ciebie, a daj mi itemki.
Nie idź tam, nie idź tam!
Ej, daj mi dynię, Kuba, proszę.
Nie wchodź tam, nie wchodź tam.
O fuck! Żyję!
Mówiłem, nie wchodź tam.
Ej, no daj, oddaj mi itemki, złodzieju.
Dobra, y, to było twoje i to było twoje.
Ej, no zwróciłeś na sam dół.
Wiem, bo tu trzeba zejść, trzeba wykopać kamień.
Ała.
Ale mogę sobie tylko zrobić coś?
Ja mam trzy kamienia.
Wykopać kamień. Co mówiłeś?
E, dobra, budujemy sobie jakąś chatę, bo zbliża się noc.
No dobra, jakiś prowizoryczny szałas. Dobra, to ja...
Kuba, mam coś dla ciebie, łap, kamienny kilof.
A gdzie będzie ten szałas?
Tutaj, w tej jaskini.
Łap.
Aha, to mo może zamurujemy tu.
No, ja będę zbierał węgiel, a wy murujcie.
Jestem waszym kowalem, więc wam robię rzeczy, ja sobie też zrobię. Kinomaxowi dam jeszcze kilof.
Dobra.
Jej, dostanę kilo, dostanę kilo.
Kinomax kilof, łap.
Zarąbiście. Ała!
Człowieku, ja ci rzucam kilof, a ty...
No bo nie się, jestem, jestem brzydki.
Wpadł do dziurki.
No nie no, jakiego teraz wyjmę? O!
Co?
Tak.
<laughs> Szymon, to nie...
Niech mnie ktoś...
Ja nie chcę, żeby to było plus.
A ja mam stalową rudę. I zrobię wszystkim po stalowej rurze.
No jak to jest... Jak, jak to będą oglądać małe dzieci, wiesz?
Ej, kto chce po stalowej rurze?
Dobra, ja, ja z tobą Yahoo nie nagrywam więcej już.
Rzuciłem stalową rudę, kto chce, wie, dać.
Ja już z tobą Yahoo więcej nie nagrywam.
Oglądać. Oj, dobra, dobra.
Rzucam stalową rudę.
Oj, dobra, dostałem stalową rurę.
A ja?
Dobra, ja muruję tutaj dach. Ej, a mamy węgiel?
Ja mam węgiel, ja mam pochodnie.
To zrób pochodnie postaw, bo tu będzie...
A jak ja wejdę?
A ja mam żelazo. Ja mam żelazo, ja mam żelazo.
Ej, no cheater.
Ja mam że...
Cheatował sobie żelazo.
Nie, było tutaj. A wy jesteście murzyńskimi murzynami. Macie faj...
Ej, no to Jasiu jest.
No, macie fajnego skina murzyńskiego. No jak nie wierzycie, to zobaczcie sobie później na nagraniu.
Ej, no, ma, zrobiłeś mi skina murzyńskiego, to cię ukatrupię. Cię pozwę do sądu za, nies za zniesławienie się.
Zobacz. Ej, wyłączcie ten! Wyłączcie muzykę, bo to zagłusza nagrywanie.
Okej. Dźwięk, muzyka.
Ja nie gram na muzyce. Ja chcę trochę...
Mam wągiel.
Wyłączyłem.
Dlaczego ja kopię moją stalową rudą?
Przestań! Bo cię to... Bo cię...
Okej, jest tu teraz kompletna ciemność.
Bo cię wyga... Bo cię wyga... Ud.
Ale tu się ciemno zrobiło.
W, t, f. Już nie.
To mam te pochody, no bo zamurowałem wszystkie wyjścia. O, jest noc.
Ta, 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 ta.
Ja mam pochodnie, kto chce? O.
Chodźcie do mnie, ja jestem tutaj na dole. Ja jestem Ferdek.
Ja sobie...
O shit. Shit, pomóż ta Ferdkowi.
Poczekaj, ja muszę się zrobić piecik. Bo bez piecika, bo jak nie będziemy mieli piecika, to nam będzie zimno w tyłki.
No nie przesiadzaj. Ja mam, ja mam...
No wiesz, jakie zimno bez piecika w tyłki? Nawet nie wiesz. Kiedyś mnie tak zmaźłem, że normalnie. A my tu chyba nie jedziemy na stałe mieszkać, bo tak trochę zbliża.
Że normalnie mycu. O shit. Ej, no nie daliście mi stalowej rury, już po mnie.
Ej, ale może być tutaj kopalnia, ale tak bieganie.
A! No pomóż ta mi, pomóż ta mi.
Idę! I mój, ja i mój mieczek idziemy na nich. Iha! Baśka!
A ja i moja stalowa ruda też.
Ej, Patul, chodź po stalową rurę! Bar.
Tam masz Delix, Delix stalowa rura.
Lecę ze stalową rudą.
No cicho, nie mów.
U.
Wungiel!
Ja z wami chyba nie...
Kaszku wągiel przywieźli!
A ile koszt...
Teraz wungiel, teraz wungiel.
A ile... A ile koszt... A ile kosztował?
Zombiak tu gdzieś jest, słyszę go.
A ile każdy kosztował ten wungiel?
Ej, pod nami jest chyba spawner czy coś, bo słyszę zombiaka.
Jakby był spawn, jakby był spawner, to byśmy mieli mob grinder.
Albo nad nami. Jo, fajnie by było, jakbyśmy zrobili mob grinder. Zbieraj już mi się.
Ja...
No ja chcę zbiorę flinta.
Ile, ile z tej... Ile z tej serii będzie odcinków, jak myślisz?
Ej, mogę iść po jedzonko, bo jestem głodny.
Gdzieś.
No to szybko!
Taki będzie streamer. O dobra, mam flinta.
A po co flinty?
Ale, ale chodźcie po jedzonko, jestem głodny.
No kurde, nagrywa mi się w piętnastu...
A tu jest woda. Fajnie.
Nagrywa, nagrywa mi się w piętnastu F P S-ach, ja tam muszę to jakoś to później poprawić.
To ile jeszcze tego odcinka? To będziemy robić cięcia. Niestety nasz budżet nie pozwala nam na kręcenie.
Dobra, yy, znając życie, to na razie jest piętna-, na razie, znając życie, na razie jest pięć minut odcinka, czyli jeszcze trochę. Dam, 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 dam. No wracajcie się.
There's no limit.
A jeżeli ktoś chce...
No I know. No co teraz? Czekaj, wezmę nam, zrobię tutaj takie do fajne.
Jedno łóżko.
Ej, zrobimy sobie po mieczu?
Jedno łóżko. Dzień jest, człowiek.
Kilofa zróbmy.
Dzień jest.
Kilofa.
Ej, po pierwsze musimy zrobić stąd wyjście.
Wow. Po pierwsze jest dzień.
Nie.
Mogę wyjść na dwór.
Nie, Jasiu, masz się uczyć. Do szkoły.
Widzę owcę, która miauczy.
Co tu się przepala? No kurde!
Ej, znalazłem dżunglę, idę po jedzonko.
Dobra, ale Jasiu, cicho, nie masz tak. Szymon, ja mam dopiero... Patrz na mnie, Szymon, patrz. Kinomax, patrz.
Poczekaj, ja najpierw to przepalę.
Kinomax.
Jestem głodny.
Ja mam sto...
Co ty mi się tak...
Ja mam stalową rurę. Ja mam stalową rurę.
Najpierw moje szkło się ma przepalić.
No.
Później wbiegamy do żelaza. Ja chcę szkło mieć. Bo żelazo będzie się długo palić, a szkło to myk myk i już ma.
Dobra, ja tutaj sobie zrobię takie coś.
Ej, pamiętajcie o mnie, koledzy,
E, sto...
Tak to zyguję twoje żelazo, Patul.
bo ja...
Own. O, P, O, I.
A, ej, a nie mamy skrzynki. Dobra, to ja zrobię, bo ja mam drewno. Zrobię nam skrzynkę. Skrzynka skarbów.
Już zrobiłem, już zrobiłem.
A pamiętasz jak, jak wtedy, jak wtedy ten...
Już zro-,
Zrobiliśmy tą fajną skrzynkę pod piaskiem?
już zrobiłem skrzynkę.
Ja też.
No to połączmy je. Niechaj nasza siła je połączy w jedność.
Kurczę.
Niechaj będą... No, posuń się.
O, robi się noc, fajnie.
No, połącz się.
My mamy oświetlenie.
Mój... No, wyjdź mi stąd, murzynie.
Ale ja sobie śpię.
Nie zaczniemy, jeżeli będziemy tylko ty będziesz spał, murzynie.
O kurde, no to weźcie coś zróbcie. Ja chcę spać.
No to co, no, on...
Ja jestem uwięziony.
On kurde tak tego. Zrobił jedno łóżko, a miał zrobić kurde dwa łóżka, zrobił jedno.
To ty zrobiłeś?
<laughs> Aha, musiałbym jeszcze ciebie wyrzucić, bo chciałem się przespać. No kurde, nie ma wełny. Byś się musiał... Wiesz co, Patula? To ty weź się połóż, a ja i Jasiu wyjdziemy.
Nie, ja pójdę nożyczki o po owce. Otwórz mi tutaj, człowieku.
No dobra, co ty?
Ani mi się waż. No wbijaj! No, o.
No dobra, wbijam.
Ej, no kto tu wykopał dziurę stalową?
Ja jestem w noc, ja tu jest noc, a ja mogę zginąć, bo to są potwory.
Ja mam, nie wiem. Jest, jest dzień.
Jachu, już nie jest noc.
O, jak dobrze, nie zginę.
No kto tak dziurawi naszą chatę?
No bo ja poszedłem po owce.
No ja chcę tu nam zrobić ładne schody, a wy mi tu dziurawicie chatę.
Mówiłem, bo dziurawie, żeby były dziury, jak to, jak to mawiają, w każdej dupie są dziury.
Dziury jak nie powiem gdzie.
O, każdy, ta...
Ej, dziury jak na polskich drogach.
W każdej dupie są dziury.
Dlaczego słyszę zombiaka?
Bo masz problem.
Bo masz go w pip.
Ej, będą dziury jak na polskich drogach.
Bo masz go pip.
Nie urażając pewnych y, wielkich osób naszego.
Pip. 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 A gdzie jest wejście?
Dlaczego tu nie ma świnek?
Dawać dyrta Japońca.
<laughs> Nie, nie Japońcy, tylko ludzie.
Ej, no mamy drewno.
Nie ma świnek, czuję się urażony.
A ja dorobię nam, kurde, dwa siedem, ja dorobię nam, kurde, dwa seven daysy.
Seven Days, ja nie chcę Seven Days, ja jestem głodny.
Ale ja też.
A ja dzisiaj byłem z tym w kinie.
Ja, ja mówiłem Kubie.
No wow. Kino Max był w kinie.
No, ale nie w Kinomaxie.
A gdzie?
Y, jak to się nazywa? W Cinema City czy coś takiego.
Nie, no. Myślałem, że byliście w Kinomaxie.
Bo byliśmy w tym, w Fokusie.
I w
Hmm.
Y, wcale nie mieszkamy blisko Bydgoszczy.
Epiku.
Otwieraj to.
Jeźdź, robiłem drzwiczki, komu się podobają?
Nie mi, bo ja... Znalazłem pieski!
Rumunie! Rumunie łap! Nie złapałeś. Ty Azteko.
No jeszcze jedną rzecz nam zrobię, żeby było tak bardzo słodko.
Nie! Tutaj gdzieś, tutaj gdzieś lata biały wariat. Nie, co ja mówię? Niebieski wariat.
To ja!
No od kiedy jesteś fioletowy?
Bo lubię placki je. Ja! Ja! Okej. A teraz mamy takie słodkie wejście, które nie działa.
Krówka.
A mi by się przydało iść na jakąś podróż, więc idę.
No kurde, nie działa mi to wejście. O, murzyna, weź to. Muszę je zniszczyć, one są brzydkie. Te drzwi nie zasługują, żeby być.
Dobra, Jan zero zero wracaj, bo tu już coś czuję, że to dość długo trwa, więc musimy to kończyć.
Trwają prace nad domkiem.
Jan zero zero wracaj.
Ale poczekajcie, ja chcę, jestem głodny, muszę coś upolować.
Wracaj, bo tutaj...
Okej, działają, działa.
Znalazłem krówki!
Wra...
I zrobiłem na słodkie wejście do domku, takie switaśne.
Wracać.
Zaczekajcie, po prostu tylko zjem mięsko krówki.
Wracać.
Zdobędę nam skóry.
Wracać, bo my już tutaj kończy za chwilę odcinek pierwszy.
Ej, no jestem głodny.
Dobra, tylko wezmę rzeczy od krówki.
Dobra, idę się nażreć, idę się nażreć. A jak Szymon idzie się nażreć, to będzie źle.
Dobra, to, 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 to. Dobra, to ja was już żegnać tutaj, to być...
Ej, Endermana widziałem! Wow!
Dobra, ja was, ja was już...
Enderman.
Ja was żegnać, to być już pierwszy odcinek. Mam nadzieję...
Ja też was żegnać, Kinomax was żegna.
Mam nadzieję, że...
Ja też.
Mam nadzieję, że będzie to dużo łapek pod tym filmem, więc tak więc komentujcie, subskrybujcie.
Ja na drugi odcinek będę ruszył na łowy na żarcie.
Komentujcie, subskrybujcie, ja kończę koło craftinga, a w tle widzicie Kinomaxa, który ucieka.
No ej no, co mnie tak...
No dobra, to, no, no, no to,
A ja w następnym filmie będę jadł mięsko.
Dobra.
no to widzicie mnie.
Jeden, dwa, dwa.
Dzień dobry, do widzenia, cześć, pa, pa, żegnam was, do widzenia.
Do widzenia!
Kinomax, Kinomax jest w tle, nie?